13 grudnia 1981 roku Polacy usłyszeli przemówienie generała Wojciecha Jaruzelskiego, w którym informował on o wprowadzeniu stanu wojennego na terenie całego kraju. Wiele zakładów pracy odpowiedziało strajkami przeciwko tej decyzji. Wśród nich byli także pracownicy ówczesnej huty imienia Lenina w Nowej Hucie. Ich protest, trwający od 13 do 16 grudnia 1981 roku, był największą akcją strajkową w Małopolsce, a zaangażowało się w nią kilka tysięcy robotników. W zbiorach Muzeum Historycznego Miasta Krakowa znajduje się krzyż odlany przez strajkujących hutników w pierwszym dniu stanu wojennego. Przypomina nam on o grudniowej akcji protestacyjnej w Nowej Hucie. Strajk hutników z huty imienia Lenina został stłumiony 16 grudnia około godziny 2 w nocy. W obliczu ataku 10 czołgów T-54, które staranowały bramę kombinatu, oraz interwencji ponad 2000 żołnierzy i 2150 funkcjonariuszy ZOMO, protestujący robotnicy postanowili zakończyć swoje działania. Po 16 grudnia z nowohuckiego kombinatu zwolniono około 2000 uczestników strajku. Po fali protestów, która przeszła przez cały kraj, wielu działaczy opozycyjnych zostało aresztowanych, wielu było internowanych. Ci, którzy pozostali na wolności, wiosną 1982 roku zaczęli wychodzić na ulicę i tam manifestować swoją niechęć do polityki rządu PRL. Tak było również w Nowej Hucie.